Siemaneczko, witam. I tak, dzisiaj znów temat mojej siostry. Tak jak mówiłem, zrobię wszystko, żeby pomóc mojej siostrze, także będę drążył ten temat. E, powiem wam, fajnie się dzieje, fajnie się dzieje. E, zaoferował nam swoją pomoc człowiek, który ma naprawdę duże zasięgi. Jest to pan Adolf Kudliński. Także po prostu nie mogliśmy odmówić tej pomocy, tak? Nie, odmo- nie mogliśmy odmówić tej pomocy, bo, bo tak trzeba, tak? Oczywiście też dziękuję panu Edwardowi. Nie będę tutaj wymieniał nazwiska, bo pan Edward jest naprawdę skromnym, ale bardzo fajnym człowiekiem, yy, który po prostu panu Adolfowi yy, w ogóle no, pokazał tą sprawę całą, tak? Przedstawił to. Pan Adolf od razu zaoferował swoją pomoc, także, także jadę na spotkanie z nim. W ogóle rozmawiałem z nim przez telefon. Pan Adolf od razu mówi: dupa w troki, przyjeżdżaj, także, także po tak naprawdę chwili rozmowy no już czuję, że gościu jest konkretny, nie? No nie będę ukrywał, wcześniej, wcześniej nie widziałem jego kanału, nie oglądałem, ale wejdźcie sobie na jego kanał, Adolf Kudliński, naprawdę ma tam cieka- ciekawe materiały, nie? Powiem wam, że zestresowany <laughs> jestem. Zestresowany jestem. No ale nic, nie? Tak trzeba. Także lecimy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Yy, pewnie coś tam nagramy na kanał pana Adolfa, nie? Na kanał pana Adolfa. A ja, jak mówiłem, będę was cały czas informował, co się w tym temacie dzieje. No ogólnie na razie się nic nie zmieniło. Nic się nie zmieniło, dalej są obiecanki, cacanki yy, i nic z tego więcej nie wychodzi, nie? Także yy, tak naprawdę, żeby nie wasza i rodziny pomoc, no to wyobraźcie sobie, jak ktoś taki, kto by miał taką sytuację za granicą, yy, albo idzie na ulicę, albo no nie mam pojęcia, nie? Bo to już od szesnastego stycznia, wyobraźcie sobie, zostajecie z niczym, zostajecie z niczym na pastwę losu tak naprawdę, nie? No jeszcze dopóki leżycie w szpitalu, no to wiadomo, ktoś się wami opiekuje, da wam jeść i takie rzeczy, a tak, no a później no, <laughs> umieraj, nie? Albo, albo wegetuj, tylko jak tu wegetować, no trzeba za coś żyć, nie?
Także no tak wygląda yy, sprawa, no. Moim zdaniem tak nie, nie powinno się traktować ludzi, tak? No tak jak mówiliśmy, ta firma ewidentnie chciała po prostu pozbyć się problemu, tak żeby siostra, siostra wróciła do domu i tyle. Ale no nie damy się tak łatwo. Za Chiny Ludowe się nie damy. Także siostra tam będzie, dopóki nie przejdzie tych operacji. Zobaczymy, co będzie dalej, nie? Czy rehabilitację już w Polsce, ale w każdym bądź razie operację i tą opiekę chcemy, żeby miała tam, tak? Bo jak już to tam ci lekarze zaczęli, a naprawdę zrobili bardzo dobrą robotę, no to już chcemy, żeby to e, tam miało swój finał, tak? Chociaż nie wiemy, jaki będzie ten finał, ale jesteśmy dobrej myśli. Także dobra, my lecimy. Później wrócę i opowiem o wrażeniach, nie? No i tak. Byłem u pana Adolfa, powiem wam, taki gość, naprawdę spoko. Yy, nagraliśmy film. Powiem wam, takiego stresa miałem. Yy, zresztą wiecie, no jak się rozmawia o ciężkich sprawach, to, to tak jest. Bynajmniej ja tak, tak, takie mam emocje. Yy, jak wiecie, niczego nigdy nie reżyserujemy. Pokazujemy, jak leci. No i co? No i chciałem wszystkim serdecznie podziękować za pomoc, nie? Panu Edwardowi, Karolowi Banduruku, Bandurukowi, Bandurakowi. Karol Bandurak, organizator całej tej zbiórki. E, Także też dzięki. Chłopaczyna też działa tam na internetach, obsługuje bodajże sklepy internetowe. W ogóle całkowicie bezinteresownie też to zrobił. No i co? Dzięki wszystkim, nie? Iwonka poleciała do sklepu. Ja, ja ten, no jak widać czekam, nie? Pojadę do domu. <clears throat> Także dzisiaj cały dzień zleciał. No ale jeszcze siądę na kompa, może coś tam posprawdzam, jakieś maile. I to by było na tyle dzisiaj, nie? No i lecimy dalej z robotą, lecimy dalej z robotą. Eee, już powinny wrócić normalne filmy z budowy, także wiem, że dużo osób czeka na takie filmy, nie? Ale tak jak powiedziałem, e, dla mojej siostry zrobię wszystko. No i, i robię co mogę, nie? <laughs> Także co? Trzymajcie się i do następnego. E, jutro prawdopodobnie lecimy z sufitami.
Pojutrze też. I po pojutrze prawdopodobnie się weźmiemy za yy, oczyszczalnię, nie? Za oczyszczalnię, także lecimy z robotą. Trzymajcie się. Do następnego.